Dzień dobry, tutaj Adim, a to są Citiski. Yy, w ogóle to na potrzeby odcinka, żeby nie było jakoś tak nudno, to sobie pograłem trochę poza odcinkiem, coś tam podetailingowałem, żeby sobie było tak nie pusto, nie, tutaj. I tutaj mamy sobie taki jeden ogrodek, nie, tutaj mówiłem, że coś się ponastawia i coś się ponastawiało. Yy, tutaj coś będę miał w planie zrobić, tylko usunę to, bo wygląda źle. E, tu sobie zrobiłem tak w ogóle też tak, taką zapychajkę trochę terenu, żeby tutaj nic nie stawiać przy skrzyżowaniu, nie, a żeby tak jakoś sobie tu wyglądało. Nie wiem, może coś tutaj jeszcze zrobię. E, w ogóle tu się trochę tak ponastawiało trochę budynków, takich trochę inszych, takich trochę większych, jakiś taki parking. Tutaj się trochę ponastawiało budynków, tutaj trochę takich, tu trochę takich dróg, tu ten. Tak trochę tutaj szkolnych takich obiektów tutaj ponastawiałem, żeby też była jakaś taka trochę zapychajka terenu, żeby to jakoś tak plus minus troszkę wyglądało. Także tu jest taka fontanna, która nie fontanni, nie, tutaj jakieś krzaki. Uczniowie idą na lekcje polskiego i matematyki. Tu się trochę ponastawiało budynków i parking. Tu w ogóle trochę prądancji dodałem, żeby była prądancja, nie? Ale to stąd pójdzie w pizdu, tylko żeby sobie tutaj tak na razie stało, bo nic tutaj nie robię. Chociaż myślę, że tutaj dodam jeszcze jakiś obiekt, nie wiem, typu autobusarnia. Nie wiem, coś jeszcze wykombinuję. Yy, w ogóle tutaj dzielnica w dole trochę też przeszła taką lekką metamorfozę, taką nie do końca, ale jakieś takie krzaczory, nie krzaczory ponasadzane, trochę ten, ponasadzało się trochę budynków, coś tam tutaj się nawybudowało, coś tam trochę tętni życiem, tylko tutaj teraz trzeba trochę to podłączyć, nie? W ogóle trochę też tutaj jest tak trochę ten, żeby nie było pusto, to ponasadzałem palm, co se palmy są, chodniki i takie tam T G S. W ogóle tutaj przy tramwajowej drodze też się ponasadzały trochę budynki, coś tu będzie, nie wiem co. I wrócę tu, coś tu się będzie działo, nie wiem kiedy, tą drogę może jakoś też tutaj gdzieś tu. No ale dobrze, jako początek tak zwanego odcinka to tak szybki speedrun był, taki powiedziane co było, co zrobiłem, co nie wrzuciłem w odcinek, żeby nie było nudno, żeby jakoś tam już to tam w tle wyglądało. Eee, to zaczniemy sobie tutaj z tego momentu, bo gdyż iż albowiem trzeba to naprawić, bo wypadek już był. Bo wy tutaj zwalniacie, spierdziela, jedzie, jedziecie tu. O, lipka. Ej, dobra, ale ja was tutaj... Ej, a co wy tu robicie? Wy mi z tego tu zjeżdżacie? Co wy tu robicie? Ej. Ej, co wy robicie? Wy możecie jechać tak, proszę bardzo. I wy możecie jechać, o, chyt. Co będziecie robić? Tu będziecie pewnie takiego dzynksla robić, tak? A właśnie.
A nie możecie. Aha, spierdzielać. No dobra, tu sobie powinniście skręcić gdzieś. No i hyc. I wszyscy jeżdżą jak się należy. O. I hyc. Dobra, ale w ogóle tak tutaj ten, bo tu sobie na samym początku pierwszy odcinek i takie tam, to ja tutaj sobie zrobiłem taką główną drogę do tak zwanego małego miasteczka, nie? Tutaj, żeby sobie taka była. Tylko że tak sobie myślałem, jak już mówiłem tu kiedyś, że się zrobiło takie Coco Jumbo, bo tu już trzy i pół tysiąca mieszkańców jest, a tu się zaczynają na tej głównej drodze robić korki, nie? Bo tutaj jest tramwaj, tu muszą poczekać i w ogóle się takie małe zatory przy tej tutaj takiej tak zwanej głównej drodze robią, więc sobie pomyślałem, żeby tutaj tą drogę, przynajmniej tą nitkę tutaj tak na... Spierdzielaj. Żeby tutaj tak na tą, na tą nitkę prostą, żeby ją rozszerzyć na cztery pasy, też tramwajowe, tylko może nie odtąd, tylko o, może odtąd, nie? Tutaj o. Sobie spróbuję zrobić takie hyc do przodu. No i dobra, że zepsuje się coś? Dobra, chodnik się zepsuje, ale czy domki? A to proszę, to gramy tu. No i, i hyc, i jest droga zrobiona, wszystko ten, super jest. Tu stacja jest, tramwaje są, cztery pasy są. Albo w ogóle przed zablokowaniem ciężarówką to zobaczę, jak oni tu będą jeździć, bo pewnie znowu będą jakieś chryndzle takie. Wymusił pierwszeństwo, no. Co za chuligan, no. No ale dobra, jakoś tu się ruch teraz, proszę, rozluźni. Tu nawet teraz tak fajnie, o, zablokował drogę, o jocie. O i proszę, i tu teraz tak fajnie nawet to wszystko wygląda, takie, o, takie, takie swojskie, hamburgerykańskie, takie skrzyżowanko, nie? Tu wszystko ten, o, jest super, hyc. Dobra, ale ja mówiłem, że tutaj mam w planie coś zrobić i z chęcią coś tutaj teraz yy, zrobimy, nie? Tylko ja się chcę pozbyć tego tutaj dziadostwa, bo wygląda to bardzo źle. O, dobra, ale ja tu chcę jakiś taki mały chyba resorcik, takie, nie wiem co. Yy, nie drzewo, tylko co my tu mamy. Yy, co ja stąd chcę, co to jest? Luksur... O, co to jest? Proszę mi pokazać. Oho. Dobra, jakiś taki budynek, co my tu mamy? O, leżaki są. Dobra, git. Będę se leżał potem, jak nie będę montował odcinka. Yy, dobra, to teraz wywalę ten budynek, niech sobie idzie w pizdu, ale zaraz go postawię, bo nie chcę, żeby on był przy tej drodze, nie? O, już wiem, jak ja to wykombinuję. Proszę, idź w pizdu. Jeps. I teraz robimy tak. Bierzemy sobie taką drogę, tylko ja chciałem... Co to jest jakaś... Nie to... To jest... Yy... O, fajnie wygląda, tylko... Bo ja nie chcę tutaj takich... Takich o strzałek. Dobra, użyję sobie tej drogi. Yy, dobra, żeby tu był sobie taki o wjazd, proszę. Tutaj wiedzie się tak, tu się wiedzie o. Tak, proszę bardzo. O, i teraz sobie tutaj postawimy, proszę, beach. O, tu jest coś, coś takiego. O, jest to? Dobra, to to jest to. I teraz robię takiego fajnego śmigusa. Proszę, budynki mi zaznacz.
O, przesunę to. O! Proszę bardzo. Em elegancko wygląda. Dobra, i tu będą sobie teraz siurać samochody. O, wszystko git. O, hyc. O. Yy, ale dobra, ja tu będę chciał jakiś taki parking sobie tu zrobić. Dobra, już sobie dajemy taką drogę. Hyc, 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 hyc. Yy. Hyc. O. I hyc. Tylko ten budynek sobie przesunę trochę. No i hyc. I elegancko. O, proszę. Hyc. W ogóle jak się ktoś tu będzie, nie wiem, szedł pluskać, to przynajmniej zawsze będzie światło, nawet w nocy. O, proszę bardzo. O, proszę bardzo. Hyc. Już to teraz sobie wygląda tak. Yy, tu na razie nie zapycham terenu, tu będą, nie wiem, tu będą drifty w gruzie, nie? Yy, dobra, ale tu jeszcze coś, tu jeszcze coś będzie. Dobra, tu sobie powiedzmy, że damy sobie takie o, ogrodzonko, nie? Tu się trochę ten, o, tu się trochę śmignie. Tu się trochę coś betonozę wrzuci, nie? Tutaj jakieś te, jakieś habazie, nie wiem, coś, ten, coś. Zaraz będą tutaj krzaczory. O, o, już, już zaraz będzie wszystko tutaj wyglądać. Już proszę bardzo. Tadam! Proszę bardzo, tutaj teraz ten jakże super kurort wygląda właśnie tak. Tu nie wiem, znaczy nie wiem. Tutaj proszę bardzo, takie obejście dla ludziów, nie? Jakieś palmy, palemki. To jeszcze może przejdzie jakieś takie lekkie modernizacje, ale tutaj teraz w tym momencie zapychajka terenu, proszę bardzo. Śmigłoptak też znalazł swoje miejsce tutaj. Też se tu siedzi na tym, na wentylacji. Yy, tu przy drodze właśnie jest taki płot, proszę bardzo. Tu sobie jest taka, nie wiem, trawa taka wyszczyżona. Jak mają tu być jakieś krzaki, proszę bardzo, będę czytał komentarze, może coś tutaj napowsadzam. Na razie tutaj nie będzie nic. Uuu, ja mówiłem, że tutaj, kurde, plany na taką, o, taki mini port na jachty, co zatoną, nie? Kurde, zara wytonie. Może kiedy indziej. Eee, I teraz co? Kurde, bo nie wiem. Dobra, mam zapotrzebowanie na mieszkańców, więc zrobimy sobie teraz jakąś większą zabudowę, a żeby zrobić większą zabudowę, to proszę bardzo, rozwinę sobie tutaj może ten obszar. O, proszę bardzo. No i dobra, zrobiłem sobie taką siatkę tutaj drogową i myślę sobie teraz tutaj zapełnić tutaj ten hyc, taki trójkącik, no prawie. No i hyc, i tutaj sobie teraz zrobimy taką drogę powiedzmy wewnętrzną, tylko nie wiem, czy tutaj wsadzić cztery pasy, czy... A może? Dobra, powiedzmy sobie, że to będzie teraz tutaj tak wyglądać, że tu sobie zrobimy taką drogę powiedzmy wewnętrzną. Będzie tutaj jeden wjazd, a tu może będzie drugi wjazd, tak żeby nie robić miliona takich skrzyżowań.
Będzie to dobrze? O, i hyc. I stąd jeszcze może sobie pociągnę drogę jakoś tak, ale jeszcze może to przejdzie jakąś taką metamorfozę, nie? No i tylko teraz tutaj zasiedlić ten tutaj obszar. E, myślę głównie teraz tutaj, chociaż nie wiem, może jakiś taki mały wycinek mieszkalnych tutaj zaznaczę, bo jak ja zaznaczę cały mieszkalny, to oj, popsuło się. No i dobra, jakoś to będzie, nie? Tu się pobudują, coś się podzieje, a potem będziemy ewentualnie patrzeć na te tutaj fiflaki, nie? I, i będziemy w oparciu o nie robić kolejne dzielnice. Yy, tu myślałem nad jakimiś parkingami, takimi powiedzmy takimi, albo po prostu wsadzę betonozę. A jakby tu betonoza wyglądała? Proszę mi to pokazać. Hyc. O, może tak być, tu coś ewentualnie jeszcze wsadzę, żeby też nie było jakiegoś zawalenia. I proszę, a tu się jakoś coś buduje? O, proszę bardzo. No i oczywiście to też poproszę wy- wyrzucić. Tego tu nie chcę, to tego tu nie ma być. Sio, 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 sio. Dobra, mamy w mieście cztery tysiące mieszkańców. E, wszystko fajnie się tutaj buduje. A dobra, tu może jakiś jednak parking wsadzę, żeby... O, proszę, hyc, już, o. Dobra, nie zmieścił się, ale tak lekko tu, hyc, o. Jak ulał, proszę bardzo. No i, i proszę bardzo, zagospodarowancja terenu jest, wszystko super. Tylko kurde, tutaj przemysł teraz będzie potrzebny. E, a gdzie ja przemysł zrobię? Tu, kurde, ta mała komórka tutaj wszystko zapierdziela. Dobra, ale przemysłem może być rejon biurowy, tylko ile ja mam kształconych osób tutaj. Dobra, podstawówek mam za mało, średniej, no też mam już powiedzmy. No i uniwersytetu nie ma, dobra, kurde. Na razie nie chcę, tylko stoi, ja się tym zajmę kiedyś tam. Powiedzmy, że tutaj będzie rejon biurowy, o już widać, że jest krzywo. E, tylko tutaj wstawię sobie, proszę, tylko tutaj wstawię sobie parking. I teraz ty nie będziesz tu, tylko ty pojedziesz sobie tu i pojedziesz sobie tu. O, hyc. A tu, nie wiem co będzie, jakieś przejście dla ludzi będzie. Yy, no oj, oj, coś tu się dzieje, ej. No, ale tutaj będzie rejon biurowy i sobie pewnie o, hops i hops. Albo nie, i hops. I teraz tutaj wszędzie. Proszę bardzo. Dobra, ale teraz widać, że jest zapotrzebowanie na rejony handlowe, więc handlowe sobie zrobimy o tutaj tak o, wzdłuż tej tutaj drogi. Proszę, o, niech sobie będzie tak. Oj, coś się te kratki potegowały. I wzdłuż tej drogi na cztery? Na cztery. Tutaj damy sobie o rejon taki. Tu rejon dalej mieszkalny. No i proszę bardzo. I tu też hyc. I proszę bardzo, i będzie cacy. I no i dobra, i ten rejon prezentuje się, proszę bardzo, w taki oto sposób. Zapełnia trochę teren.
E, ale mam ochotę zrobić park rozrywki, powiedzmy gdzieś może w tym miejscu? W tym albo gdzieś tu. W tym miejscu myślę, albo gdzieś... Ej, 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 to widziałem kątem oka, co tu się dzieje? A, myślałem, że to korek, oni tylko stoją. Eee, a tu czego tak wolno jedziecie? Co tu się dzieje? Czego wy hamujecie? Ej, już, już wam trzeba to wyłączyć. Proszę bardzo, wyłączancja, wyłączancja. Tu też wyłączancja, wyłączancja. Co pędzicie? O, tu. Kurde, pędzą. Czego za niego wjeżdżasz? Ej, co jest? Już, proszę bardzo. Masz myśleć, jak jedziesz, a nie. Myśl za kierownicą. O ja cię i tu też. Już, proszę bardzo. Na zablokowane, na zablokowane. Co tu się w ogóle stanęło, że ja pierdzielę. Dobra, hyc. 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 O, niech tak będzie. A cie, no i już się robią problemy. pięć tysięcy mieszkańców i kurde no. Dobra, to trzeba przetegować, to już robimy hyc. Yy, dobra, możliwe, że coś się zadziała teraz w tym momencie. Wy jedźcie tu, wy tu, wy rozjeżdżajcie tych. Albo dobra, idę se stąd, idę patrzeć gdzie indziej. A, bo jak ktoś chce jeszcze jechać tutaj, to kurde nie ma zjazdu tutaj. Dobra, zaraz tutaj zrobimy jakieś rondo. Tu będzie teraz jazda, tędy tu, o tu, żeby wjechać tu, o i hyc. I proszę bardzo, i już to hycniemy. Yy. No i dobra, żeby sobie tu jakieś takie o, nie wiem, dobra, pociągnę tą zwykłą drogę. Proszę, ty sobie jedź tu. I dobra, i robimy teraz jednokierunkowe. Gdzie tu jest jednokierunkowe dwa pasy, proszę bardzo. Hyc, oj nie to. Cztery jednostki na cztery jednostki, na cztery jednostki, na cztery jednostki. Dobra, i takie rondo niech sobie będzie. O, hyc, proszę bardzo. I teraz tutaj pod kątem prostym sobie wjedzie takie coś. I wy możecie teraz sobie wjechać tak. O. Dobra, cofniemy. I wy teraz możecie sobie wjechać tak. Żebyście mogli wjechać tak. Żebyście mogli wjechać tak. No i teraz można jeszcze tutaj ustawić sobie to, że, że nie wiem co. Dobra, prowizorycznie damy sobie tą drogę, żeby po prostu tutaj był na razie jakiś wyjazd, a co potem to sobie tam jakoś tam wykombinuję, nie wiem co będzie. Proszę, ty sobie dojedź tu, o, robimy coś plus minus takiego. Wjeżdżajcie, wyjeżdżajcie, róbcie co chcecie, ale tu blokujemy przejazd pojazdom towarowym, w sensie ciężarówki, wy, ciężarówki wjeżdżają, o, niech ciężarówki wjeżdżają tu. I teraz tu wyła-, wy-, wyłączancja tego, a bo tu jest w jedną stronę w tą, czyli muszą, o, gdzie jedzie jakaś ciężarówka? Ciężarówek? Którędy jedziesz? Czego znikasz? Nie znikaj mi stąd. Dobra, naprawione, wy zjeżdżacie tu.
O, i hyc, i proszę bardzo, i teraz tutaj... Czego ty zawracasz tu? Nie ma tu zawracania. Jedź tam na, na swoją misję. O, super. Ciężarówki będą teraz jeździć tędy, osobowe będą jeździć tędy. Proszę, tu się ruch rozluźni. Tutaj stąd kto będzie chciał jechać tam, pojedzie tu, żeby przejechać tędy, żeby wjechać tu, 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 tu i żeby być na tej drodze. O, proszę bardzo. I to jest super. I teraz działają dwa wjazdy. Będzie można wjechać tędy, będzie można wjechać tędy, wyjechać tędy, wyjechać tędy. Proszę bardzo, tutaj dzielnica w dole jakoś se funkcjonuje, coś tam się tutaj urośnie, nie wiem co, jakoś się tu porobi. O, a może jeszcze tą drogę poprowadzę tutaj, o, hyc, tą drogę poprowadzę tu, proszę bardzo, tylko może pod kątem ja ją chcę. Hyc. O, proszę bardzo. I mamy tutaj małą wy- wyjazdancję z miasta, proszę bardzo. Dobra, to jest źle. O, proszę bardzo. I teraz można wyjechać tu, można wyjechać tędy, można wyjechać tędy tu, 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 tu. O, proszę bardzo, już się zaczyna coś tu dziać. Jakoś to wygląda. Znaczy jakoś. Wiadomo jak, nie? Dobra, w tym odcinku to tyle. Yy, jakby ktoś chciał, żeby zostały wprowadzone jakiekolwiek zmiany, proszę tutaj w komentarze i ten, i no to cześć, pa.